Game Awards za nami, więc jest o czym gadać. Polacy zdają się dominować wszystkie targi. Tym razem nowa gra od studia Flying Wild Hog zabierze nas do diabelskiej inkarnacji Dzikiego Zachodu, gdzie najwyraźniej wcielimy się w kowboja Inkwizytora, a już na bank specjalistę od spraw demonów i wampirów. Zapowiada się ciekawie, a za muzykę szacuneczek. Fani Mass Effecta mogą już zacierać rączki. Weterani znani z projektowania części poprzednich powrócili do BioWare, by stworzyć nowe odsłony. Trochę za wcześnie, by otwierać szampana, ale wideo w tle całkiem nieźle sprzedaje klimacik. No i Dragon Age dostał kolejny już teaser, również całkiem przyjemny.
When you live in Bilgewater,
W końcu dostajemy R P G w świecie znanym z League of Legends. Ruined King zostało zaprezentowane na gameplay trailerze. Problemem jest jednak to, że planowana data na początek dwa tysiące dwudziestego pierwszego została przesunięta na po prostu przyszły rok. Jakkolwiek nie jestem fanem uniwersum, to całość wygląda nieźle.
the priestess of the Great Kraken.
Elder Scrolls Online nigdy za dużo, powiedział ktoś w Bethesdzie. I tak zaprezentowano kolejny dodatek do tegoż M M O. Gates of Oblivion pojawi się dwudziestego pierwszego stycznia i śmiało zakładać możemy, że na naszej drodze staną demony z otchłani oraz dedry wszelkiej maści. Widać, wycieczka po E S trwa. Uniwersum Endless Space zostaje rozbudowane. Amplitude Studios zapowiedziało Endless Dungeon, roguelite z trójką bohaterów zmuszonych do walki z nieskończonymi hordami wrogów na stacji kosmicznej. Wygląda na to, że fani tego gatunku dostaną całkiem solidną produkcję, a już na bank nastrojową. No i na koniec dobre wieści dla fanów serii Yakuza. Sega poinformowała, że na P C oraz Xboxa One zmierza Yakuza Remastered Collection oraz Yakuza sześć The Song of Life. Ta pierwsza będąca zbiorem trzech części już dwudziestego ósmego stycznia, zaś szóstka dopiero dwudziestego piątego marca. O mamo, ile to grania się szykuje.
けどこの話にはまだ続きがある。
No a ja spadam w końcu pograć.